Times are looking grim these days, holding on to everything. It's hard to draw the line. And I am hiding in this empty space, tortured by my memories of what I left behind.
Siemaneczko ludzie, tu Wasz Kichalik jeden, a to jest kolejny odcinek z Call of Duty Black Ops jeden singleplayer. I idziemy. Zaczęliśmy tu, gdzie skończyliśmy, czyli w mało przyjemnym miejscu. Musimy teraz chronić Reznowa i tego Sergieja. Okej, zabity. Jak widzieliście, wczoraj wrzuciłem trochę późnawo, bo późnawo, ale wrzuciłem D C Universe, o które mnie pytaliście, więc... Znaczy pytał jeden z użytkowników, więc jest, jest nagrane, wrzucone. Ja, sorry, mój. <laughs> Mała pomyłka. Dobra, wysadzony. Eee, okej, okej. Och ty. Dobra. Zdechł. No zdychaj, szmaciaku. Ej, no what the hell, no zdychaj, dziękuję. Dobra. Deszcz ognia. Rain of fire. Hurra! Wow, yeah! Woohoo! No okej, tylko że ja nie mam amunicji, nie mam broni żadnej innej niż nóż i... Dobra, nie mam zamiaru za nim iść. Tu pewnie będę musiał wleść. Tu albo tu. Tu. <laughs> Yeah, z buta. To się będzie ten. A, wejść do południowej wieży, dobrze. What the... Say... What? Boom. Kurde, nie, nie mogę trafić. Szlak. Niech to.
Poszło? Ja, dupa, nie poszło. Wyżej. Bum! Teraz poszło. Jest. Okej. Tą samą wysokość damy tu. Boom! Będzie boom. A dupa, nie ma boom. Trzeba wyżej. Jest. Jeszcze tam. Boom! Yeah! Rozwalony. Okej. Idziemy na dół teraz. Eee, tu gdzieś powinna być... O, fajnie, ale co mi po breneczce? Kurna. Dobra. To nasz. Okej. Karabinek się przyda. Kałaszek. Okej. Nie oszczędzać żadnych. Tak jest, bez tych. Bez, nie brać jeńców. Reload. Boom. What the f... Mordę, zginąłem. Dobra, jedziemy dalej. Trzeba to przejść. Nie ma tak. Dobrze, okej. The chopper is here. Dobrze? Dlaczego dobrze? Bo dokładnie tego chcemy. O, kto tego chce, to chce, ale... Sorry, man. Ja chcę jeszcze przeżyć to. Jako tako. What the hell? Więcej was matka nie miała. What the f... Co jest? Kurna, z R P G? Serio? Serio? Nie, ucieka! No nie! Kurde, myszka mi się źle ułożyła, no. Jeszcze raz. Dobra. Zdechł. Reload. Dobra. Zginął, zginął. Dobra. Szybko, Mason. A co mi po tym szybko, Mason? Gdzie mi tu? What the f... O kurna, dlaczego mi G nie działało? LOL. Pod G powinienem mieć granat. Losie, co jest? Dobra.
Dobra, zabity. Za samochód. Gdzie mi tu? Pajacu. Tu, dobra. What the? Eee, sorry, ale nie rozumiem, skąd mi w ogóle poleciał ten R P, R P K. Tutaj. Dobra, okej. Co, jest niedziela, jak to nagrywam, więc jeszcze dzisiaj pewnie to dostaniecie. Ten odcinek, znając życie. Okej, jestem w budynku. Dobra. Co to? Choroba. Ani tu, ani tu. Jak będą mi kazać od początku to przechodzić, to chyba ich utłukę. Nie, dobra, jestem w budynku. Let the harpoon. Dobra. Chyba się muszę schować, nie? A może i nie. Au. To nie było zbyt mądre posunięcie. Dobra, kochani. Minęło dziesięć minut. Run! Okej. Minęło nawet nie dziesięć, ale osiem. Dobra, nieważne. Minęło osiem minut. A, także zakończymy teraz ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, to to oceniajcie, po prostu oceniajcie. Okej, dołazimy do kolejnego punktu. No okej. Jesteśmy na nowym punkcie. Jeżeli wam się podobało, to oceniajcie. Trzymajcie się, na razie.